Nazywam się Sylwester Suszek, jestem współzałożycielem giełdy bitcoinowej BitBay. Myślę, że na dzień dzisiejszy nakładamy bardzo duży nacisk na support. Nie chodzi nam o support tylko i wyłącznie techniczny, ale bardziej support klientowi, na, jeżeli chodzi o klienta, tak? Czyli chcemy w najbliższym czasie posegregować naszych klientów, aby każdemu klientowi dopasować jednego konsultanta do po prostu swojej obsługi. Czyli że oczywiście infolinia zostaje tak jak była, ale oprócz tego klienci będą mieli dedykowany numer do, do swojego konsultanta. To jest główna rzecz, którą chcemy w najbliższym czasie wprowadzić. E, usprawnić na pewno jeszcze bardziej support, e, czyli aby klienci mogli jeszcze więcej się dopytać, jeszcze więcej się dowiedzieć e, przez jakby wszystkie formy, nie tylko i wyłącznie infolinię czy czat, ale również usprawniając go, jeżeli chodzi o faki, bo to jest, myślę, jedną z istotniejszych rzeczy, na którą widzimy nacisk. Użytkowników przybywa nam dziennie bardzo dużo. Mówimy tutaj o osobach od dwudziestu do prawie osiemdziesięciu osób dzień w dzień. Weszliśmy na rynek zagraniczny, załączyliśmy już oficjalnie i ostatecznie OKOPaya, który w końcu zaczął działać idealnie. To były też bardzo ciężkie problemy, bo były związane z A M L-em, ponieważ OKOPay na rynek polski bardzo ciężko patrzył. Tak samo mamy problem z Sofortem, który też nie do końca chce nam podłączyć go. Też związane jest to właściwie z całym praniem brudnych pieniędzy, więc to są rzeczy, z którymi musieliśmy stawić czoła, ale udało nam się przynajmniej tego OKOPaya na dzień dzisiejszy przełączyć. Działa on automatycznie na A P I i to jest bardzo istotne, czyli wypłaty, jak i wpłaty ekspresowo działają u nas i dlatego rynek U S D zaczął bardzo mocno funkcjonować i od, i od ostatniego czasu, od ostatnich dwóch tygodni załączył się nam rynek U S D, do, rynek euro, przepraszam bardzo. Czyli w ostatnim momencie załączył się jeszcze rynek euro.
E, To ile tak mniej więcej macie już użytkowników łącznie?
Ponad, obecnie ponad piętnaście tysięcy użytkowników, którzy są zarejestrowani. Oczywiście musimy wziąć dwie rzeczy pod uwagę, że nasza platforma umożliwia rejestrację tylko się przez maila, więc każdy użytkownik, który wchodzi, sytuacja jest taka, że rejestruje się, oczywiście po zarejestrowaniu, jeżeli w ciągu dwudziestu czterech godzin nie zaktywuje konta, czyli go nie z-, nie, znaczy nie, nie zweryfikuje, tylko czekaj, jakby to powiedzieć, <laughs> czekaj, brakło mi słowa, nie aktywuje konta swojego, no to w tym momencie konto zostaje anulowane, tak? Czyli w pewnych momentach dochodziliśmy nawet do ponad dwudziestu tysięcy użytkowników, tylko że po siedemdziesięciu dwóch godzinach oczywiście ta liczba nam diametralnie spada, ponieważ jakby automat wyrzuca nam tych klientów, którzy są deaktywowani.
A jeśli chodzi o aktywnych, zweryfikowanych użytkowników?
Tutaj jesteśmy w granicach gdzieś około osiem, osiem tysięcy, osiem tysięcy osób pełnych, pełno, pełno zweryfikowanych, ale musimy wziąć pod uwagę, że około od dwóch tysięcy, tak szacuję, od dwóch do dwa i pół tysiąca użytkowników, którzy tylko handlują samym Bitcoinem. I tutaj są to użytkownicy, którzy tylko handlują samym Bitcoinem.
Tak to wygląda na ten moment. Na pewno udało nam się w końcu dograć z operatorem, zmieniliśmy ostatecznie operatora na Cashbilla, z którym dograliśmy to, że Cashbill jest odpowiedzialny i autoryzuje nam osobę wpłacającą bitcoiny. Czyli jeżeli Jan Kowalski jest u nas zarejestrowany, to tylko Jan Kowalski może zrobić wpłatę, szybką wpłatę ekspresową. Czyli nie ma możliwości, aby inna osoba poza Janem Kowalskim z-, zrobiła do nas wpłatę. Tu udało nam się po prostu połączyć genialnie A P I, jak i przez zwykłe przelewy, tak i przez Pay by Linki. To było dość duża, dość duża integracja u nas, która trwała ponad dwa miesiące, bo chodziło o bardzo dużo kwestii związanych z atakami, które były przez phishing robione do nas na giełdę. Udało nam się zniwelować prawie dziewięćdziesiąt procent problemu na dzień dzisiejszy.
To to Oczywiście.
Właściwie to <laughs> wszystkie przepisy próbujemy tworzyć albo interpretować sami i myślę, że y, duża sztuka. Ja osobiście się trochę z tego cieszę, bo, bo de facto trochę tworzymy prawo sami dla siebie, e, próbując udowodnić e, wszystkim instytucjom, e, jak to powinno wyglądać. Te instytucje z nami się zgadzają. E, I to jest ciekawe, ponieważ jak i służby, tak i policja faktycznie twierdzą, że regulacje, które wprowadziliśmy, są bardzo dobrymi regulacjami, z nimi się w stu procentach zgadzają. Jak i informowanie również banków, taki dział fraud, który został u nas bardzo mocno stworzony, który bardzo pracuje z bankami, to jest dział, który pracuje dwadzieścia cztery godziny, jest to co osiem godzin po jednej osobie, która cały czas sprawdza ekspresowe wpłaty, informuje banki o każdym dla nas nieautoryzowanym przelewie, który nam nie pasuje. Bank nam potwierdza te przelewy. Tu też mamy bardzo mocną współpracę z Cashbillem. Cashbill nam wytyczył też osoby, które pracują razem z naszym działem fraud, więc jakby ta współpraca zaczęła być taka trójstronna, czyli mówimy tutaj Cashbill, my i bank. I to myślę, że daje nam bardzo dużą kwestię. To bezpieczeństwo cały czas jest powiększane. To jest bazowa kwestia, nad którą pracujemy, bo nie sztuką jest, <coughs> ktoś zadał mi pytanie, dlaczego nie dopuszczamy do tego, jeżeli de facto nic nas nie ogranicza, tak? No bo nie ma dziś regulacji prawnej i mówiąc wprost i kolokwialnie, gdybyśmy nawet dopuszczali hakerów do tego, aby wprowadzali do nas gotówkę i kupowali bitcoiny, to jako samą giełdę bitcoinową to nie dotyka. Ze względu na to, że nie ma na to żadnej regulacji, my e, robimy wszystko tak, jak powinno być, czyli osoba, która e, powiedzmy w późniejszym momencie widzimy, że jest to haker, musi być zweryfikowany, czyli dopełnia wszelkich czynności. Dlaczego prowadziliśmy ten dział? Ze względu na to, że patrząc długofalowo na interes, a tak właśnie patrzymy, e, wiemy o tym, że prędzej czy później odbije się to po prostu dużą czkawką, tak? Jeżeli byśmy nie zaczęli wprowadzać takich regulacji. Myślę, czy konkurencja moja wprowadziła takie rzeczy, nie wiem, ale ja na pewno dumny jestem, ja i myślę, że cały zespół BitBaya jest dumny z tego, że jesteśmy giełdą, która mówi o tym wprost, że takie regulacje są wprowadzane, że one działają e, i że to wszystko po prostu wygląda tak, a nie inaczej.
A co chciałbyś, żeby się zmieniło w polskim systemie prawnym?
Myślę, że główną rzeczą, którą bym chciał, to na pewno to, aby w końcu otrzymać albo być licencjonowaną giełdą, albo mieć nadzór K N F-u nad sobą. Myślę, że dzięki temu nie tylko zdobyli, nie tylko byłaby dobra kwestia dla samej giełdy, ale również dla samego bitcoina. To jest to, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. Tak duża kwestia i tak duża instytucja jak K N F, kiedy wprowadziłaby jakąkolwiek regulację na naszą giełdę, to również dałoby bardzo duży plus dla samego bitcoina, ponieważ bitcoin stałby się też wtedy bardziej wiarygodny. Że będzie u nas możliwość, e, możliwość zakupu bitcoinów bez weryfikacji do określonej kwoty na głównej stronie, czyli taki szybki dostęp do po prostu niedużej liczby bitcoinów. Mówimy tutaj o maksymalnej kwocie dwieście trzysta złotych. Chodzi tylko o to, że bardzo dużo naszych klientów, e, no, zwracało nam na to uwagę, że potrzebują zakupić po prostu bitcoin po to, aby na szybko zapłacić, nie wiem, za gazetę, zapłacić za jakiś film, a w tym momencie musieli dokonywać pełnej, pełnej jakby weryfikacji, procedury i to zbyt długo po prostu trwało dla nich. No i to po prostu powstawał problem. Więc jakby biorąc z tej kwestii, e, uwagę, zaczęliśmy po prostu coś takiego wprowadzać.
Jest to takie pudełko wykonane ze stali nierdzewnej. Każdy, kto chciałby coś takiego używać, po prostu z dostarczonych zestawu znaków dokonuje zapisania swojej sentencji i zamyka je po prostu w niezniszczalnym pudełku.